Katerina, wstawaj! Co jeszcze chwila, mamo. Dlaczego tak wcześnie? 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 Jest już ósma! A dzisiaj na ósmą trzydzieści. O, o, już ubieram się. No mam nadzieję. Masz pięć minut na ubranie się, do, jeszcze pięć minut na zjedzenie, wypad do szkoły. Okej, okej. Jejku, muszę jeszcze nałożyć tą głupią obrożę. Już jestem, mama. No w końcu, Katerina, siadaj do stołu. Zaraz pod- będzie śniadanie. Okej. Mamo, co to jest? Co, co to jest? To jest nasz zestaw herbatkowy. Ale mamo, po co nam zestaw herbatkowy? Po, po gół, że tak, po gówno, że tak powiem. Okej. Ty mogę to zdjąć? Nie. Okej. To gdzie ja będę jadła? Przy stole. Czyli gdzie? Gdzieś. Okej. Ach, ty gdzie ta młodzież. Ech, ta mama. No i stół czysty. Mhm. Proszę, skarbie. O, dzięki, mamo. Co to? Ym, to są rybki. Jakie kurde rybki? Rybki. Okej. Trochę dziwne te rybki. Nie, nie marudź, tylko jedz. Okej. O M G, co to jest? Mamo! To, to, to straciło ważność dwa lata temu. Ach, córciu, im bardziej zakonserwowane rybki, tym lepsze. W, w. Idę do szkoły. To chociaż weź soczek. E, dzięki, mamo, ale ja się tak bardzo strasznie śpieszę. Pa. Pa, skarbie. Uch, jak tu nudno w tej szkole. Ahem, e, dzieciaki, witam was serdecznie. Po, w pierwszym, znaczy w ostatnim dniu przed Wielkanocą. E, dzisiaj, hmm, tak jak pamiętacie, wczoraj była akademia i dlatego zobaczę zaraz, czyja kolej jest teraz na napisanie kroniki. E, dobrze, dzisiejszą kronikę napisze nasza nowa uczennica, którą zaraz powitamy. Oto nic. Um, hejka.
Hej, Nilsa. Hejka, Nilsa. Mhm, może siądź w, siądź w wolnej ławce, może koło Katriny. Katriny? Nilsa? Mhm, dobrze, proszę pani. Spotykamy się.